Około dwóch tygodni temu zagrałem sobie w King of the Court w N B A dwa K dwadzieścia pięć i trafiłem na taki oto skład. I ten mecz decydował o tym, czy wejdę do top dziesięć procent czy nie. I ja ten mecz swoim diamentowym składem wygrałem, co zobaczycie teraz na skrótach. No i można by pomyśleć, że ej, no to faktycznie to N B A dwa K dwadzieścia pięć cały czas jest na tym dobrym poziomie, które prezentowało, e, na początku gry, to znaczy no skill decyduje jednak, nie? Natomiast ja wam dzisiaj powiem o tym, dlaczego od tamtej pory nie tknąłem N B A praktycznie ani razu i dlaczego masa osób zaczęła z N B A rezygnować. Zatem dzisiejszy odcinek jest o tym, dlaczego nie ma odcinków z N B A na kanale i co się stało z N B A dwa K dwadzieścia pięć, że zaczęło upadać. Partnerem odcinka jest sklep Eneba. Możecie tam znaleźć gry na fajnych promocjach, kody na PlayStation lub na Xboxa oraz wiele więcej. Link macie w opisie. Żeby było jasne, ta gra nie upada dlatego, że ja przestałem w nią grać, okej? Ale są pewne symptomy, które wskazują na to, że coraz mniej ludzi faktycznie się interesuje tym, co się dzieje w środku. Oczywiście ja jestem tutaj troszkę ograniczony do sfery MyTeamowej, ponieważ to był główny tryb, w który grałem. MyCareer, to tam czasem się logowałem, czasami pograliśmy gdzieś tam z ekipą na Discordzie, ale nie był to główny tryb. Natomiast ostatnio miała miejsce taka, e, ciekawa sytuacja, gdzie gość, który całkowicie zdominował King of the Court, a wiecie, jak trudny to jest tryb, który chyba tam połowę z tych wszystkich turniejów wygrał, na swoim streamie robił stream, sam na to wszedłem z ciekawości, e, z tego, jak usuwa grę ze swojego dysku.
Mike Wayne got my stream up with champagne in my hand. We got a bottle too. I do got a clock in, but I can clock in off that two K. Woo.
Co spowodowało, że on postanowił tę grę usunąć? Ja aż tyle go nie śledzę, żeby tutaj zgadywać, ale dzisiaj opowiem wam o moich, e, doświadczeniach i dlaczego ja na przykład przestałem, e, grać w N B A. Mam na myśli oczywiście online, głównie MyTeam. Wszystko zaczęło się tak naprawdę w, mniej więcej w tych tygodniach, kiedy odbywał się Black Friday, gdzie w tych grach też wtedy, w tych grach mam na myśli N B A, FIFA, e, bardzo często są jakieś promocje, trzeba się logować, nawet nie tyle, że raz dziennie, a raz na przykład na trzy godziny sprawdzić, czy coś się pojawiło, bo, e, można trafić na fajne rzeczy. I tak, w N B A, w MyTeamie zrobili coś takiego, że można było za darmo na przykład albo za jakieś tam śmieszne pieniądze odebrać jakieś paczki. Natomiast jednocześnie zrobili coś takiego, że stawili opcję zakupu, e, paczek za siedemdziesiąt tysięcy, za chyba dwieście tysięcy V C, E, paczek, które wyglądały w ten sposób, że e, pick jednego z trzech dziewięćdziesiąt pięć plus Pink Diamondów, albo e, paczka z jakąś tam, z Galaxy Opalem, Pink Diamondem i kimś tam jeszcze, kimś tam jeszcze. I to wszystko do kupienia tylko i wyłącznie za V C.
Słuchajcie, i to jest tak. Wszystkie te paczki, które tutaj widzicie, są do kupienia tylko i wyłącznie za V C. Nie można ich kupować za M T. Także nawet jeśli sobie grindowaliście rynek aukcyjny, no to e, nic sobie z tego względu nie zrobicie. Trzeba sobie kupić tutaj V C, a jak wiadomo, V C kosztuje. I teraz przelećmy sobie po kolei, co w tych paczkach się znajduje. Paczka My Team Festival Deluxe Pack e, za siedemdziesiąt pięć tysięcy V C. Tutaj można zdobyć kartę Pink Diamond. E, jest na to szansa w wysokości trzydziestu sześciu procent, więc niewiele powyżej jedna trzecia, bardzo dużo, jeśli kupicie sobie tę paczkę i wam Pink Diamond nie wyszedł, no to e, feels bad man. Badge Hall of Fame za siedem i pół tysiąca, paczka opcjonalna za jedenaście dwieście pięćdziesiąt, czy wszystkie, wsz-, dosłownie wszystkie badge Hall of Fame za dwieście koła, to jest po prostu, to jest rzecz, która sprawi, że badge Hall of Fame nagle z dnia na dzień kompletnie straciły na wartości. W tym momencie gracze, którzy po prostu wykładają sobie kartę kredytową na grę, będą wrzucać mnóstwo badge Hall of Fame na swoje najlepsze karty, wystawiać je później na rynek aukcyjny. No i no z jednej strony dobrze, no bo dzięki temu na rynku aukcyjnym będzie więcej naprawdę przekokszonych kart, może dzięki temu też ich cena nieco spadnie. To, co tutaj widzicie, kosztuje czterysta pięćdziesiąt tysięcy V C. Jest to paczka M T Festival Hall of Fame. I teraz tak, e, ile czterysta pięćdziesiąt tysięcy V C, ile to jest, ile trzeba zapłacić? Czekajcie, czterysta, czy to jest czterysta pięćdziesiąt złotych?
I w tym momencie, gdy ja grałem od początku roku w tą grę i budowałem ten skład mozolnie, od jakby nie wydając żadnej kasy i tak dalej, i tak dalej. I szło mi to całkiem nieźle. Ten skład był już naprawdę dobry, ten, który ja miałem. Mam nawet z dwa albo trzy Pink Diamondy, mimo że nic na tą grę nie wydałem. Mam na myśli poza oczywiście kupnem jej, co powinno być normalne. Kupujesz grę, grasz, nie musisz nic więcej doda- wydawać. Jak gra jest za darmo, no to wtedy są mikrotransakcje jakby. Te rzeczy, to jest, to jest na, najlepiej jak mamy taki model gry, nie? Że albo gra jest za darmo i są mikro, mikrotransakcje, chcesz, dopłacasz, nie, to nie. Albo gra jest płatna, no ale wtedy mikrotransakcje powinny być ograniczone. No jak wiemy, e, i dwa K i E A to są totalni skamerzy w tym przypadku. Jeśli chodzi o dwa K właśnie, oni postanowili napluć na mnie i prawdopodobnie na wiele innych osób i stwierdzili, że e, sypną, że, że po prostu ktoś, kto wchodzi sobie nowy, jak wyda sto pięćdziesiąt tysięcy V C, to z automatu e, ma prawdopodobnie lepszy skład od mojego, albo przynajmniej droższy. Na pewno ma najlepszego zawodnika, lepszego niż mój w moim składzie. E, I to jest coś, co po prostu zobaczyłem to i, i przez chwilę chciałem jeszcze walczyć, ale jak trafiłem na ten skład Galaxy Opalów, który widzieliście, to było dosłownie, nie wiem, z tydzień później, albo jeszcze nawet ten sam weekend. I mimo że z nim wygrałem, to się musiałem tak namęczyć. Tak, każda akcja miała znaczenie, podczas gdy mój przeciwnik, gdybyśmy się zamienili tymi składami, on by, on by nawet nie drgnął. Tak by dostał lanie. A zobaczcie, jak ja musiałem się namęczyć, żeby ten mecz wygrać. I Ja po prostu już mam trochę dość takich gier, wiecie co? I o, to wynika trochę z tego, że mam porównanie, do którego zaraz przejdę. Wracając do N B A. Gameplay, który też się zmienił. Zmienił się, to znaczy na początku roku masa osób niestety... Dlaczego ten gameplay się zmienił? To też nie jest tak, że to twórcy źli i niedobry. Nie, niedobrzy. Niestety jest taka banda, a może nie, nie chcę tego tak nazywać, bo nawet nie chodzi mi o samych graczy, ale jest banda takich, kurczę, e, cymbałów streamerów, którzy <laughs> zrobili sobie wyświetlenia na tym, że rzucają tam sto trójek pod rząd. Ja wiem, że część osób tutaj się ze mną teraz nie zgodzi, ale w N B A dwa K dwadzieścia cztery, gdzie wystarczyło sobie zawodnikowi zrobić tam jakieś konkretne badge, nauczyć się dwóch, dwóch zwodów na krzyż, które powodują, że macie no contest, e, i zrobienie release'u, który jest super szybki, łatwo się go greenuje i po prostu opanowanie go. Potężny skill naprawdę, e, na, trzeba przyznać. Trzeba poświęcić pewnie całą godzinę, żeby to wszystko poustawiać, jak ma się kasę na przykład, żeby to zrobić od razu, albo ewentualnie sobie wygrindować tą postać i tak samo poświęcić godzinę, żeby to poustawiać. Więc i, i kolejne może pół godziny, żeby się nauczyć tych dwóch, dwóch, dwóch zwodów na krzyż. Więc oni zrobili z tego, um, nie wiadomo, znaczy po pierwsze zrobili z tego sobie sposób na to, żeby swój content tam prowadzić i ja też nie chcę zarzucać, że oni nie potrafią grać, to też trzeba troszkę umieć zagrać, to nie jest tak, że każdy e, będzie to potrafił, ale nie jest to jakieś nie wiadomo jak trudne w porównaniu na przykład do innych gier, które są o wiele bardziej skomplikowane, wymagają więcej rzeczy, żeby w nich wygrywać. No i w tej grze wydawało się, że ten początek sugerował, że to już tak nie będzie działać, że ten system, jeśli chodzi o rzuty za trzy, który był dosyć dynamiczny, jeśli chodzi o to, kiedy trzeba było greenować, został na tyle zmieniony, dla mnie uatrakcyjniony, że nigdy nie było wiadomo, czy ktoś za tą trójkę trafi, czy nie. Zaczęło się narzekanie, które polegało na tym, że nie da się rzucać, nie będę teraz się uczył rzutu na gałce, bo ja zawsze rzucałem na kwadracie. Nie, obraził się i nie będę się uczył, wiecie. Było parę, parę takich wpisów co najmniej, które trafiłem gdzieś tam na Twitterze. Jaka wielka imba. No to co zrobił dwa K? Zrobiło to samo, co było chyba w N B A dwa K dwadzieścia jeden, albo w którejś tej części, nawet chyba jest poradnik u mnie, jeden z najbardziej oglądanych właśnie jak tam rzucać, bo tam początek też tak wyglądał. Wprowadzili nowy system rzutu. Nie mówię, że on był idealny, ale był czymś nowym, był czymś skillowym, odróżniał kogoś, kto rzuca casualowo, od kogoś, kto się nauczył tego nowego sposobu i mnie się to bardzo podobało. Jak, jak ogarnąłem, na początku sam nie umiałem rzucać, jak ogarnąłem, to, to, to było super, no a oni po miesiącu, półtora znowu spowodowali, że na kwadracie każdy trafiał. No i teraz jest to samo. Teraz na kwadracie każdy trafia. Nie, nie trzeba, można świrować z prawą gałką, ona daje jakiegoś tam lekkiego boosta, jak się dobrze to zgrinuje. Ale jak ma się postaci, która ma ponad osiemdziesiąt za trzy, Nie ma takiej potrzeby. Masz poniżej osiemdziesięciu, prawa gałka i też trafisz. E, I to powoduje, że znowu wróciliśmy do gry. E, jeden na jeden, mijanie na koźle, odgrywanie na trójkę, bo jest jeden obrońca w plecach, e, więc któryś będzie wolny, odgrywanie na trójkę, jed-, ewentualnie jeszcze jedno odegranie i rzut, albo rzut od razu. Online oczywiście ludzie zawsze abuzują te techniki, które są najbardziej skuteczne, to to jest właśnie znowu najbardziej skuteczne. E, I tak wyglądało kilka poprzednich części z poprzednich lat i ta część właśnie wniosła to, że te trójki, które nie zawsze wpadały, powodowały, że ludzie nagle musieli się skupić na tym, żeby może jednak pójść do tego kosza zamiast odgrywać na trójkę, co powodowało, że w obronie ludzie też bardziej się skupiali na tym, żeby bardziej bronić tego kosza, a może lepiej rzucić z pół dystansu, bo będzie większa szansa, że, że to wpadnie niż za trzy. Widzicie, już inne myślenie się pojawia, trzeba bardziej kombinować, te wyniki były niższe i tak dalej, i tak dalej. To jest takie błędne koło, które się już powtarza i już mnie zaczyna trochę męczyć, wiecie, bo ja przychodzę z nastawieniem, e, odpalam tą grę i mówię, kurczę, fajnie, tu to wygląda animacje, tu mamy te rzuty ograniczone, tu no super się w to gra. Mijają dwa i pół miesiąca, czy tam ile i, i znowu e, najpierw walą ci na mordę paczkami, które po prostu ktoś wchodzi, wchodzi z portfelem i ma z automatu lepszy skład niż ty. Jakby, więc jaki jest, what's the point grania MyTeama, który ma być trybem, gdzie rozwijasz skład, to jaki to ma sens? A propos ludzi, którzy myślą, że FIFA od dwa K to będzie e, coś, co, na co aż tak warto czekać, że U F L to tam olać. No właśnie ja dlatego wypatruję szansy w tym U F L, bo uważam, że, że to są ludzie z zewnątrz, a nie, nie te pijawki e, z obu tych firm. Mam trochę dosyć dwóch typów gier. Niedopracowanych gier i, i gier, które mi wysysają tyle czasu, żeby na końcu mnie e, oskamować, e, dając komuś taką samą możliwość za kupienia tego, co ja zdobyłem za hajs. I ta druga funkcja to już wyjaśniliśmy sobie, że to N B A dostarcza zdecydowanie, a niedopracowanie dostarcza na przykład FIFA, gdzie dalej e, jedną z mechanik jest e, speed boost, który jest po prostu zbugowaną animacją i oni tego na przykład nie usuwają, nie? Trochę mam dość niedopracowanych gier. I teraz dwie gry, które dały mi do myślenia. Co ciekawe, pierwsza właśnie jest jeszcze trochę niedopracowana. Trochę. Jest niedopracowana, jest to U F L. Ale podejście twórców, które jest kompletnie inne od tych dwóch wymienionych firm, daje i, i to jak widzę, jak ta zmienia, jak ta gra się zmienia z tygodnia na tydzień, jak ludzie mówią, ej, teraz za mało dostajemy za mecz, dobra, słuchamy was, za dwa dni wrzucamy update, że będziemy dostawać więcej za mecz. No, za showdown dostało się za mało i już C E O, w ogóle C E O na Twitterze co chwilę pisze, co będą robić. Czy, czy widzicie, żeby C E O dwa K albo E A w ogóle odpisywał coś ludziom? No nie, no oczywiście, że to jest trochę inna półka, ale jest różnica podejścia, nie? I C E O pisze, dobra, od następnego showdowna będą lepsze nagrody, bo widzimy faktycznie, że były troszkę za słabe. Można, można. I jak widzę coś takiego, to mam nadzieję, ej, dobra, może ta gra jest jeszcze niedopracowana, ale na razie bawię się nieźle, powoli sobie rozwijam ten skład.
I widzę, że oni próbują to cały czas upgrade'ować, patrząc na to, co ludzie im piszą i to mi się podoba. Natomiast druga gra, która da mi zdecydowanie bardziej do myślenia w tym aspekcie, to jest Marvel Rivals. Gra free to play, która nie zmusza mnie na każdym kroku do tego, żebym ja sypnął pieniądzem. Nie będę przegrywał z kimś, kto sypnie pieniądzem. Sypiesz pieniądzem, żeby, żeby twoja e, ta Scarlet Witch albo twój Spider-Man miał inny strój. Możesz sobie sypnąć pieniądze. Ale to, że sypniesz pieniądzem, nie spowoduje, że ten ktoś będzie lepiej grał, że jego postać będzie miała lepsze atrybuty, nic z tych rzeczy. To jest tak, tak samo zresztą podobny system jak w Overwatchu był. Kurczę, ja, ja już zapomniałem, że tak można w grach, słuchajcie. Że, że są gry, gdzie wychodzi faktycznie skill, gdzie jest dobry balans, gdzie się dobrze gra, gdzie jest masa postaci do wyboru, gdzie się dużo dzieje, gdzie gra jest dopracowana. I oczywiście jakiś teraz turbofan Marvel Rivals grający w to cztery godziny dziennie powie mi, a tutaj ta postać jest zbyt O P, a coś. Oczywiście, ale jak ja na przykład gram sobie godzinę dziennie, co też uważam jest całkiem sporo, to ja którą postać bym nie wziął, widzę jej zalety. Jak trafiam na kogoś, kto potrafi grać jakąś konkretną postacią, widzę, że, że ma przewagę nade mną i sobie myślę, wow, mamy do czynienia z czymś, co jest dopracowane, nie żąda ode mnie hajsu, w ogóle jest free to play i nie żąda ode mnie hajsu i gra w to masa ludzi, dobrze się w tym bawię i dla mnie N B A zniknęło totalnie z radaru. W FIFA nawet nie grałem w Division Rivals teraz w tym tygodniu po raz pierwszy od, od, od początku gry. Granie offline, granie offline, dalej te gry, jeśli chodzi o karierę menadżera, zawodnika i tak dalej, to obie, mówię, i FIFA, i N B A, rozmawiamy dzisiaj o N B A, dalej świetna gra, uważam, fantastycznie się musi grać, na przykład jak się gra z zwykłymi zespołami na, na siebie, a nie tymi Pink Diamondami, ale to, co się zaczęło dziać online, to powiem wam, że to jest, to jest słabe, gdy ktoś wam daje namiastkę tego, co by mogło być, a później mówi, a jednak nie, dobra, tam dziesięciu streamerów narzekało. Ja nie mówię, że oni tak zrobili ze względu na dziesięciu streamerów, ale na pewno to był jakiś powód. Może przez te święta się zregeneruje, ale powiem wam, łat, łat, łatwo nie jest. Ciężkie życie, słuchajcie, streamera, gamera. <laughs> Trzymajcie się. Wesołych świąt wam życzę z tego miejsca. Jeszcze pewnie będę wam życzył innych, ale już wam mogę życzyć. Dzisiaj jest dziewiętnasty, jak to nagrywam, jak to oglądacie. Ja Spinkala. Chwalcie się, czy, czy dostaliście coś fajnego na prezent i życzę wam tego, żeby to była jakaś, jak już gra, to jakaś lepsza niż te, co tutaj wymieniałem. <laughs> Trzymajcie się. Na razie.